Siemano. Dzisiaj ratujemy pszenżyto. Dzisiaj ratujemy pszenżyto. Pryskam tak, yy, pryskam yy, siarczanem magnezu, mocznikiem, ale mocznika niedużo, bo mocznika tak symbolicznie pięć kilo na hektar. I odżywko. Potaso, potas jest, nie wiem ile, po, potem wam pokażę opakowanie, czym pryskam. I to jest taka mieszanka, nie? Siarczan magnezu, mocznik i odżywka, także zobaczymy, czy będzie poprawa, czy nie. E, jeszcze sobie zamówiłem środek od y, środek od owadów, nie? Zobaczymy, to nie, nie drogi środek, sobie prysnę, to nie zaszkodzi jak prysnę tym środkiem. A co jeszcze wam mogę powiedzieć? No, już drugi opryskiwacz. Zostało mi jakieś osiem hektarów do pryskania. Także zobaczymy, jak to będzie, co to będzie, z czego. Ale coś tam powinno pomóc. Dzisiaj dzwoniłem do Agri. Gadałem, yy, gadałem z jednym gościem, to powiedział, że ten łą, łąkarz, łączarz, jakiś tam owad, co w nocy, coś mi mówiliście, łąkaszek czy jakoś tak, to przeważnie od miedzy wyjada, wiecie? Od miedzy wyjada jakieś tam korzonki, nie korzonki, roślina usycha, ale to nie przez to. Także yy, zobaczymy, jak to będzie. Potem się widzimy. Dobra, mówiłem wam, że pryskałem już tym siarczanem magnezu, yy, mocznikiem i to taki nawóz Procam ProHorti Plus. Patrzcie, azotu pięć, fosforu dziesięć, potasu czterdzieści pięć, plus siarki trzynaście i pół z mikroskładnikami pokarmowymi. To teraz patrzcie, poczytajcie sobie tutaj co jest, tutaj, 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 uwagi, stosowanie zboża trzy pięć kilo, dodałem cztery, Także widzicie. Zobaczymy. Zostawiłem pasek niepryskany. Zobaczymy, czy co coś da. Jak da w ciągu tygodnia coś, to poprawię jeszcze raz. Może jakimś innym, ale zobaczymy. Jak nie, to czekamy na deszcz. <laughs> Trudno. Taka sytuacja. No miałem nie dać mocznika, ale myślę, że pięć kilo nie zaszkodzi zawsze na hektar tego mocznika tam. Siarczanu magnezu dałem dziesięć, y, siedem kilo. Tego dałem po cztery kilo. Także zobaczymy, czy to coś da. Pierwszy raz to stosuję, barachło. Ale nie wiem, co to jest w ogóle. Zobaczymy, no. Potasu ma dużo. Jakieś mikroskładniki też tam są. Także czekamy jeszcze na ten, na oprysk od robala. A możemy pójść na rzepak. Coś postawić żółtego, jakieś, jakiś pojemnik. Kurwa, nie mam z wodą. Zobaczymy, czy jakieś oszołomy, czy jakieś oszołomy będą yy, na tym. Po rusku coś tam pierdolą. W Belarusie, w Pronarze. Yy, czekaj, co by tu żółtego postawić tam? Kurde, nic bardzo nie mam. Ale może tak pójdziemy zobaczyć, czy coś łazi. To pójdziemy sobie zobaczyć. Pies? Oddycha. No już starik pies. To starik. Kurwa, co on się pali ten pronar? Ty, jakaś myszka lata jebana. No? O. Gdzie ty, suko, jesteś? Tu jest, blać. O, widzicie? O. Jobana. Ty, myszka jakaś lata, kurwa. Ale jest sucho, zobaczcie, liść się zwija. Nie wiem, czy to przez suszę, że sucho? Pewnie przez suszę. Zobaczymy pod liśćmi, co tam się dzieje.
Ale było zimno. Na razie jeszcze trzeba z dwa dni poczekać. Może wyjdą bardziej i wtedy ich zaatakować. Rzepak się poprawił, no. Ale czekamy na wodę. Tak jak wszyscy czekamy na wodę, bo to nie będzie wody, to będzie kurwa piździec, trawa nic nie chce rosnąć, powiem wam. Meszka jakaś lata, o. To meszki jakieś latają, ale to to chyba meszka to dużo nie robi roboty. Deszczu. Deszczu dajcie. Dobra, to ja będę kończył. Także trzymajcie się. Cześć!